Siema, ja Hunter. Jeszcze na wstępie Was zapraszam do dawania lajków, suba, jakiś tam komentarz i co, bez zbędnego przedłużania lecimy. Dzisiaj Wam pokażę dość długo wyczekiwane y, przez wielu, wie, wielu z nas y, modowanie z auta na auto. Także solo, bez żadnego znajomego. Bardzo, bardzo proste. A potrzebujemy jakieś auto, którego y, przekazujemy mody na inne auto. W moim przypadku jest to Ubermacht Revolter, akurat jego sobie wziąłem, bo szukałem go ostatnio, on jest brudny, także mam go do wywalenia. I akurat na przykład jego sobie stestujemy. I tak, zmieniamy coś w aucie, byle co. Może być ten pancerz nawet tam, nie wiem, czy to na przykład na brak, czy na dwadzieścia procent. Zmieniamy byle co i teraz wchodzimy na przykład tak, możemy wybrać albo lakierowanie, albo światła, bo musimy na przykład albo światła, albo neony. Wybieramy na przykład sobie kolor neonowy i idziemy na ekipę, albo niektóre auta nie mają y, koloru neonów i wtedy pójdziemy sobie na lakierowanie i tam możemy na przykład dać kolor ekipy, tak jak ja to zrobię. Widzicie, możemy albo to, albo to, czyli na przykład idziemy na lakierowanie, kolor i tutaj dajemy ekipa. I jak już mamy na przykład sobie ten kolor ekipy, to przytrzymujemy nasz przycisk P S A, czy to na przykład na Xboxie to przycisk od Xboxa przytrzymujemy, albo od P S A. Widzicie, teraz przytrzymałem ten przycisk i znika mi, yy, znika mi to moje menu. Teraz wysiadamy sobie z tego auta, ono tu zostaje i idziemy sobie do auta, które chcemy, aby miało te mody. W moim przypadku jest to jakieś tam Elegy, też pewnie potem do wywalenia albo do podmianki na jakieś inne auto. I teraz po prostu sobie tym autem, które chcemy, żeby miało mody, wyjeżdżamy. Widzicie, boom, auto nam się zmienia na to, które, które chcieliśmy modować. Teraz wysiadamy sobie z tego auta, ono nam znika i idziemy z powrotem z buta tutaj na piechotę. Daleko nie mamy do naszej areny. Wsiadamy do, do naszego auta, które jest zmodowane i sobie coś zmieniamy w nim, czy to na przykład pancerz, żeby nam się zapisało. I boom, widzicie, wszystko nam się ładnie przeniosło z naszego auta, także co? To by było na tyle, bardzo proste, bardzo łatwe, bardzo szybkie. To co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Elo!